Tylko że ty, bo my idziemy chyba dalej do tego bossa. Wystarczyło. O, skurwysynie jasny. No, <laughs> chciałem popodziwiać. A co to było za pierdolnięcie? Siemano. <laughs> Ta śmierć. Też y, stejki w nie będziemy mogli wbijać. Po chuja mam to tak głośno. A! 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 Czy inaczej, tak za... Gra dba o moje tętno. Okej, tu nas nie było. Kurwa, bardzo dobrze. Czemu to zmienić? Już to jakiś kurwa... Tu byliśmy akurat. Super. Już na dole zdziałać. Szczerze wątpię, ale warto sprawdzić. To jest pod zerem? Nie, pod dziewiątką. Urwa. E, co to jest za szatan pierdolony? O! Tutaj nikogo nie ma! O, o, ja myślałem, że to obraz! Obraz się zaczął ruszać. No, a te dwa następne już tak niekoniecznie, szczerze mówiąc. Sami zresztą zobaczycie. Co to jest? To jest członek mojej rodziny! Zostawić! No won mi stąd! Kurwa! Zrespili przeciwników w pokoju, w którym jest... No ja jebie, zabili go, no nie wierzę! Zabili go, kurwa! Zrespili przeciwników w pokoju, w którym zrespili też członka rodziny. Ja pierdolę, no to, to, to kurwa mać, no. Halo? Anger, blame, hatred, torment, soul, to... Your father just die? A ja nawet nie wiem, który to mój ojciec, kurwa, był. Że Patterson? Nie. Chyba tak. Chyba pan Patterson. Przykro, w chuj jakby, <laughs> lecimy dalej. <laughs> Czyli do briefing roomu. A tu co mamy? Nie wiem, chcę... O, o, o kurwa, o chuju. Pierdolę, idziemy do briefing roomu. To wcale nie jest lepiej, widzowie, się okazuje nagle.
Oh, hello there, gdzie ja mam steak? Steak, kurwa. Jak ja mogę? O, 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 miałem gdzieś. A! Kurwa mać! Zdychaj! Dobra, tu nam każe gra iść. Jesteśmy w jakimś dziwnym, szalonym, mrocznym korytarzu! Ty gównie mały! A mój pies co, kurwa? W dupie to ma! Dobra, to ja jednak chyba nie wiem, co tu było trzeba zrobić. Ale ja to przełączyłem w ogóle? Miejmy nadzieję, że tak. Yy. Kurwa! Ty gównie paskudny. You're just alive, my son. My son, to może być nawet my mother, your mother. O, to jest mój stary. No trudno. Kurwa. Ja chciałem kichnąć spokojnie. Medium health pack. No dobra, czasami tutaj był już jeden z członków rodziny. Co jest, kurwa? No do pizdy! Mogę pokonać z tą windą i w ogóle? Chodź tutaj! No chodź! Kurwa, jebnę ci. A mogę? Mogę, więc uważaj. O, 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 kurwa, jednak ja też muszę uważać. No! O kurwa! Nie, nie, może, o, kurwa, chciałem powiedzieć, nie potrzebuję apteczki. Ja potrzebuję teraz czegoś więcej, potrzebuję opieki psychicznej, logicznej. Dobryś ty. Przepraszam najmocniej, jeszcze was nie pojebało? No kurwa, pojebało cię. Wiesz, ja zwariuję od tych ludzi, kurwa, tutaj. Dobra. Yy... To gdzie? Kurwa, na dół mi go tutaj dawać.